Ponownie Ghost Master. Ponownie witam się z wami bardzo serdecznie, jestem Buffon jeden. I dzisiaj przejdę już ostatnią misję z aktu drugiego, czyli Błąd ognika z Blair.
Potrzeba więcej przeklętych dusz, aby uwolnić ściemniaka. Uniwersytet wysłał do pobliskich lasów trójkę młodych, nierozważnych filmowców. Powodowani chciwością tropią ślady legendy. Prowadź ich do chaty i zmuś do ponownego odprawienia rytuału przywołania, a zyskasz usługi ściemniaka.
Tak jak widzicie, w tej misji ponownie będziemy musieli nakarmić ściemniaka. Tym razem trzema, trzema duszami jakichś filmowców z uniwersytetu, gdzie pracował dok-, doktor, nie, profesor. A więc do tej misji, hmm. Na pewno przyda nam się wicherek, boski krzak. Przyda nam się na pewno ślepiak i postrzałka. Skostnica też się może przydać. Strach i słowo to ją obowiązkowo. Tępy kastecik. I co do ostatniego ducha, ja proponuję albo rączkę, albo, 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 albo ognistego omyka. E, oni oboje mają e, moc ognisko. Ognisko, więc e, to macie do wyboru. Ja się chyba skuszę na... Hmm. Ognisty omyk. Nie, wiecie, wezmę jednak rączkę. No dobra, zaczynamy straszyć.
Prowadź filmowców do chaty i zmuś do powtórzenia obrzędu przywołania.
Powiem wam szczerze, ja tej misji naprawdę nie lubię. Dlaczego jej nie lubię? No, przekonać się sami. Musimy doprowadzić tą trójkę przez tą rwistą rzekę, aż do tej kłody, aż do domu, gdzie czeka na nich ściemniak. Jednak po drodze możemy uwolnić dwa duchy. Jednak może zacznijmy od ściemniaka, co nam ściemniak ciekawego powie od chwili, kiedy go tutaj zostawiliśmy.
Przynieś mi więcej dusz, więcej kąsków, by nasycić wilczy apetyt ściemniaka.
Łatwo będzie spędzić tutaj te ptasie móżdżki, a kiedy już wytrafią, zostaną na zawsze.
Przynieś mi więcej dusz! Mam wilczy apetyt! Tak, jasne. Spo-, nie, no spoko. Luz, bardzo taki klimatyczny ten głos w wersji angielskiej. Tak samo jak w wersji polskiej głos Ściemniaka brzmi naprawdę rewelacyjnie. Em, kolejny duch. Jest to Ognik z Blair, który dał nazwę, powiedzmy, całej tej misji.
Trzy wieki temu przez własną głupotę ściągnąłem na siebie gniew potężnej wiedźmy. To przesądziło o moim losie. Spotkała mnie kara najdotkliwsza dla ognika. Jestem niewidzialny dla oczu śmiertelników. Moim więzieniem jest krąg drzew, a wydostanę się z niego dopiero wtedy, kiedy klątwa zostanie zdjęta.
Powiem wam szczerze, ten Ognik z Blair to jest prawdopodobnie najgorszy duch, którego można uwolnić oraz um, najgorszy chyba nawet z naszej ekipy, mi się wydaje. Ma kiepskie moce, no może przywidzenie jest dobre, ale hipnotyzujący wizerunek i zdenerwowanie są kiepskimi mocami, jak na początek. No ale dobra. Mm.
Słuchaj no baść, czy waszmość mnie słyszysz? Wołają na mnie ogarek, jam jest duch płomienia. Obóz ten miał jedynie chwilę temu wytchnieniu służyć, ale stało się tak, że jakoby słodką miksturą otumanion wpadłem w objęcia Morfeusza. Kiedym się zbudził, odkryłem, że ogień do cna się wypalił. Błagam waszą miłość o ponowne rozniecenie go, abym w dalszą drogę mógł ruszyć. Dobroć twoja nie pozostanie jodek zagninioną.
Ogarek to jest już ostatni duch ognisty. Mm, ale muszę przyznać, że jest troszeczkę słabszy niż e, chyba ognisty omyk, tak mi się wydaje. No i żeby go uwolnić, chyba się każdy z was domyśli. Już to nawet bez oglądania mojego filmiku możecie się do, do, chyba o tym domyślić. Oczywiście używamy Strachisłowi jej elektrycznego daru. Teraz możemy ją odesłać. Sorry, odłączyć, żeby nie było. E, podłączamy rączkę i używamy mocy ogniska.
Ciepło, gorąco, rozkosz. Och, jakże byłem zziębnięty i w smutku Krążą. Dzięki stokrotne za pomoc twoją. Zadość uczynię waść, jeśli tylko zdołam.
No spoko, czemu nie? Dobra, pierwszy duch. Oj, tu coś tutaj popaliło. Oj, nic się nie stało. No i teraz, jak uwolnić tego nieszczęsnego ognika? W sumie mógłbym go pominąć, ale na... Ale ze względu na to, że e, nagrywam, to uwolnię go tak, żeby wszystko było jak należy w moim Zagrajmy z Buffonem. No i dobra. Używamy teraz wicherka. I używamy mocy burzy. To powinno rozwiać tutaj tą, tą mgłę, ten, nie wiem, ten odór, cokolwiek to to, to, to jest. I teoretycznie ludzie powinni tutaj przejść, ale chyba nie chcą przejść, więc użyjemy mocy hipnotyzującego wizerunku. To powinno ich przyciągnąć, bynajmniej. Chyba jednak nie. Izaak, Hanna i Michał. Hmm. Chyba nie uda się ich tutaj przyzwać, a może jednak? Może się Hanna uda przyzwać i potem jak Hanna przejdzie przez rzekę, używamy mocy przewidzenia i to powinno zadziałać. I uwolnimy w ten sposób naszego ognika z Blair. Słabego jak diabli, ale no, już ich będzie, skoro tak to. On teraz sobie przechodzi przez, spokojnie przez rzekę.
A, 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 jak cudownie jest być widzialnym! Zapomniałem, jaka to przyjemność. To takie podniecające. Zdjąłeś ze mnie klątwę, jestem twoim dłużnikiem.
Słyszeliście, go podnieca być widzialnym przez śmiertelników. E, sorry. Sorry, Gregory. No i dobra, teraz szybko e, używamy tępego kastecika oraz, oraz ślepiaka. E, używamy ich e, mocy lodowego dotyku oraz e, lodowego oddechu. Lodowy dotyk, przyjacielu. Ej, no chyba coś te duchy nie chcą używać, używać mocy, których lodowy oddech. No. Wybaczcie, że taka tutaj będzie teraz brzydka grafika, niestety, no ale no pff, tak jest. Ja nic na to nie poradzę. Używamy teraz szybko um, postrzałki jej mocy obsesji. To ich powinno zwabić i tak, i tak się dzieje. Ej, tutaj widzicie jest rzeka i kiedy oni przejdą, od razu odłączę e, kastecika i ślepiaka, żeby po mi przynajmniej z tego fragmentu mapy już e, nie uciekli. Oni sobie tutaj przejdą dalej e, drogą.
Kłodą raczej znaczy się. No i potem już będzie łatwa droga ku ściemniakowi. Dobra, dwóch przechodzi, już przeszło. E, jak tam dalej? Dobra, trzech przeszło, w tym momencie mogę odesłać. No i właśnie udało mi się ich zwabić w to miejsce. Oni tutaj już nie powinni przejść, więc... Dobra nasza, naprawdę świetnie idzie. Um, I teraz teoretycznie oni powinni iść w stronę kłoda, ale się zastanawiają pewnie, dlaczego tutaj najpierw był lód, to już go nie ma. No taka, wiecie, logika Simsowa, jak ja to nazywam. No ale dobra, nieważne. Używamy teraz trzęsienia ziemi na tej kłodzie. No, pięknie i odsyłamy e, już boskiego krzaka. Gdzie są ci moi majstrowie? Jezu, tu jesteście przy pułapce dopiero. Em, nie wiem, czy złapię ich moc um, ściemniaka, ale mam pewien pomysł. Zobaczymy, czy się obs- jeszcze się obsesładuje. Um, pieśni syren, nie wiem, czy ma taki zasięg daleki, bo mog moglibyśmy Strachisławę podłączyć gdzieś. Zobaczymy, czy Strachisławę da się gdzieś podłączyć, na przykład tutaj. I od tego momentu dalej moglibyśmy używać ściemniaka, ale musi się obsesja naładować postrzałki niestety, to trochę potrwa. Niestety, niestety. Mm, oni tutaj już nie powinni uciec, więc jesteśmy powie powiedzmy na półmetku. Czekajmy chwilę. No już się prawie naładowała. Jeszcze tylko chwilka i będzie w porządku. Hmm, czy pieśń syren będzie miała taki zasięg? Wydaje mi się, że nie. Oni cały czas tutaj łażą i to mi się bardzo nie podoba. Um, no dobra, moce. Um, no jeszcze chwilka, do, dosłownie jeszcze chwilka. Albo sami po prostu o, idą, idą w bardzo dobrą stronę. Wydaje mi się, że nawet nie będę musiał korzystać z mocy. Chociaż znając szczę- moje szczęście i inteligencję tych osób, no na pewno będę musiał jeszcze z raz um, użyć obsesji. I chyba tak zrobię, na wszelki wypadek, mówię to na wszelki wypadek. E, używamy teraz eterycznego daru.
Em, podłączamy tutaj postrzałkę, używamy obsesji standardowo. Odsyłamy strach i sławę, używamy oczywiście obsesji ponownie. I mniej więcej od tego miejsca em, użyjemy obsesji już po raz trzeci, e, tym razem od ściemniaka. I to praktycznie będzie chyba koniec tej misji. Parę osób, em, które grało w tą grę, mm, znaczy parę osób, no z osobami, które grały w tę grę, e, z, z moim, na przykład z, z moimi znajomymi rozmawiałem i oni twierdzą, że ta misja jest trudna. E, nie, ona nie jest trudna, ona jest po prostu em, troszeczkę inna. Trzeba troszeczkę na, na, nie, na niej pomyśleć, e, jak tutaj doprowadzić, jakich mocy używać, jakiego sk-, jaki skład mieć. I to będzie wszystko. I jak tutaj wam pokazałem, spokojnie używamy każdej mocy, przede wszystkim obsesja się tutaj przydaje i ta misja wcale nie jest trudna. Użyłem mocy ściemniaka, bo,
Teraz odpraw powtórnie rytuał i przywołaj ściemniaka.
bo um, użyłem teraz od razu mocy ściemniaka i jego obsesji, bo oni, uwierzcie mi, oni by tutaj szukali gdzieś ściemniak, więc ja tego po prostu chcę uniknąć, chcę jak najwięcej czasu tutaj zyskać, jak najmniej czasu tutaj spędzić i spokojnie przejść za chwilkę do aktu trzeciego. Ale wszystko w swoim czasie, spokojnie. No i widzicie, jesteśmy już w domu. Dokładnie jesteśmy w domu. Oni tutaj zaraz wezmą księgę i odprawią rytuał przywołania ściemniaka. Obsesja jak najbardziej się sprawuje, tylko teraz muszę... O, super. Ale trochę mi się kamerka coś ścięła. No nieważne w każdym razie. A naprawdę coś się brzydko ścięła. O, super. No i teraz patrzcie, jak ś-, jak niczego nieświadomi ludzie przywołują ściemniaka. Ściemniak jest coraz wyraźniejszy. Zaraz zje ich duszę. I tak, ściemniak zjada kolejne trzy dusze. O tak. Mamy ściemniaka na swoje usługi. Jednak, ej, zaraz, zaraz, co to jest? Wykonałem misję, chcę mojego ściemniaka, a nie jakichś tutaj kołków. Ej, zaraz. Nie, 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 ja czegoś takiego nie było w planie. Nie. Wara od ściemniaka.
What the fuck? Profesor! O nie, przyjacielu, o nie. Obiecuję tutaj przez wszystkich skopać ci tyłek, jak się najbliżej spotkam i odzyskam mojego ściemniaka. Ale to już jest koniec tej misji, niestety. Tym razem nie skopiemy tyłka profesorowi. Ale cieszmy się ze zwycięstwa. trzynaście minut, całkiem niezły wynik. I to by był koniec aktu drugiego. I przechodzimy...
Proszę, przyjmij tych rekrutów jako posiłki dla twojej kampanii w Grobowie.
I jesteśmy w akcie trzecim. I na razie mamy dwie misje. Straszna dziura i duchołamacze. W następnym odcinku przejdę straszną dziurę, bo do duchołamaczy muszę się przygotować. Więc to by było na dzisiaj. Komentujcie, subskrybujcie. Ja się z wami żegnam. Na razie. Cześć.